Czy również trafiają się firmy, które, które nie za bardzo mogą się odnaleźć na rynku, funkcjonują, ale no nie tak jak sobie właściciele czy założyciele zakładali.
Mhm.
Czy w tym momencie, kiedy no data urodzenia tej firmy już była i to jest pewne, czy w tym momencie również jesteś w stanie pomóc i, i, i że tak powiem, wyprostować tą sytuację?
Tak. Bardzo często, bardzo często się to zdarza. Bywa tak, że trzeba, z punktu oczywiście widzenia astrologii, jeżeli chcemy poprawić funkcjonowanie firmy, bo firma wcześniej została założona w złym momencie, na przykład w sam nów, przypuśćmy w sam nów, yy, trzeba firmę zamykać, zakładać od początku. Czyli szuka się odpowiedniego momentu, żeby zrekonstruować działanie, zrekonstruować firmę i ukierunkować ją lepiej niż była z poprzedniego momentu. Także robi się coś takiego.
I jest to wtedy skuteczne?
Jest to wtedy skuteczne. Jest to wtedy skuteczne.
Z doświadczenia.
Z doświadczenia to wiem, tak.
Muszę sprawdzić swoją firmę.
<laughs> Zapraszam.
I będę miał na pewno jeszcze jedną prośbę, żebyś porozmawiała z moją żoną, że wtedy, kiedy ja siedzę i nic nie robię, to ja po prostu medytuję.
Mhm.
Że jeśli coś się dzieje nie tak, to po prostu taki miałem horoskop, tak astrologicznie zapisane jest w gwiazdach. Myślę, że, że również ten program jej w tym nieco pomoże.
Myślę, że będzie w tej chwili na pewno słyszała. <laughs> I weźmie, weźmie to pod uwagę. <laughs>
Czym jeszcze może być astrologia? Znaczy, w jaki sposób praktycznie można wykorzystać? O, o pewnych historiach żeśmy już powiedzieli, ale czy jeszcze w jakimś stopniu można wykorzystać i do jakich działań obliczenia?
Tak. Yy, tak, tak. Ja na przykład bardzo cenię tą funkcję astrologii, kiedy związaną ze zdrowiem. Wiele razy miałam takie przypadki, że przychodzi człowiek i mówi, yy, rozchorowałam się lub rozchorowałam się i lekarze nie wiedzą, co to jest. W, w horoskopie można zobaczyć, yy, nawet jeżeli nie jest to dokładne, to pokazać kierunek i ukierunkować lekarzy. Wiele razy to się działo. Że byłam, miałam możliwość wspomóc takiego człowieka w leczeniu. Myślę, że to jest bardzo istotna, jedna z istotniejszych rzeczy. Są też tacy ludzie, którzy wykorzystują astrolo- astrologię. Ja akurat y, mam różne do tego podejście, do poczęcia dziecka. Czyli poszukuje się odpowiedniego momentu y, poczęcia dziecka, tak żeby istota, która się pojawi tutaj na Ziemi, miała w miarę harmonijnie y, ułożony horoskop. Nigdy nie ma takiego idealnego momentu, ponieważ życie dlatego jest idealne, ponieważ nie jest idealne. I e, ja akurat nie miałam doświadczenia takiego, żeby przychodził ktoś i szukał daty urodzenia dziecka, ale wiem, wiem, moi koledzy astrologowie mieli wiele, wiele razy taką, taką fuchę.
No, jako mężczyzna uważam, że każdy moment, przynajmniej do próby poczęcia, jest właściwy. <laughs> To, Yy, czyli co praktycznie astrologia może być wykorzystywana w wielu aspektach naszego życia, yy, również do rozwiązywania pewnych, znalezienia problemów powstania danych, danych zjawisk, danych, danych sytuacji yy, w naszym życiu.
Dokładnie tak. Oczywiście, że tak. Mhm.
Yy, obliczenia. Jak można uczyć się astrologii? Czy to trzeba po prostu mieć?
Hmm. Do, do wszystkiego trzeba mieć dar. Ktoś, kto nie ma zdolności muzycznych, może się nauczyć, może być dobrym rzemieślnikiem, ale nigdy nie będzie dobrym muzykiem. I cudownie, że tak natura nas skonstruowała, bo każdy ma dar do czego innego. Tak samo jest z astrologią, jak ze wszystkim innym. Są osoby, które... Każdy się może tego uczyć, oczywiście, że tak, ale nie każdy może być genialnym astrologiem.
Wszyscy straszą nas kryzysem. Czy próbowałaś obliczyć horoskop dla Polski?
Mhm. Tak.
Czy może nie tak, tak szeroko, a dla naszego regionu?
Nie, nie, nigdy tego nie, robi, nie robiłam akurat, natomiast y, astrologia ma wiele swoich działów. To, o co pytasz, Andrzeju, w tej chwili to jest tak zwana astrologia mundialna, czyli astrologia, która zajmuje się losami świata, losami państw, właśnie ekonomią. Ja tą astrologią mniej się nawet interesuję, bardziej interesują mnie losy indywidualnego człowieka, ale owszem patrzyłam. Owszem patrzyłam, yy, może nie patrzyłam dokładnie na nasz region, patrzyłam na świat, patrzyłam na to, co dzieje się w Polsce. Jest taki dość trudny układ kwadratury Urana do Plutona. Kwadratura to jest aspekt dziewięćdziesięciu stopni. Jest to aspekt krytyczny. Cóż on daje? Daje to, co widzimy w tej chwili na świecie. Ogromne zmiany, zmiany, ale które dzieją się pod wpływem napięć i nacisków, ale nie dzieją się harmonijnie. Mogą to być zmiany struktur, struktur państwowych, struktur ekonomicznych. Niestety taki układ planetarny daje także zapowiedź trzęsień ziemi, huraganów.
No to obserwujemy.
To akurat obserwujemy. I to akurat będzie się nasiliło, ponieważ ten aspekt, zawsze aspekt planety działa przez kilka lat, a są to tak zwane planety ciężkie, które bardzo powoli poruszają się po ekliptyce, a więc ten aspekt trwa jakieś trzy lata. No, zaczął się w tym roku. Czyli mamy dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące trzynasty. Są to lata rewolucyjnych zmian, ale prowadzących zawsze wszystko prowadzi do dobrego.
No wtedy się kończą, kończy finansowanie przez Unię naszej gospodarki, naszych działań.
Mhm, mhm.
W dwa tysiące trzynastym roku zaczyna się nowe finansowanie, stąd może również wzrost.
Stąd wszystko się zgadza, tak.
Także, także no nie wiem, zbieg okoliczności różnie do tego można podchodzić.
Oczywiście, tak.
No i cóż, W takim razie, czy wyczerpaliśmy temat? Na pewno nie.
Na pewno nie.
Yy, natomiast, natomiast no myślę, że tutaj warto by było mm, zakończyć tak dosyć optymistycznie, że jeśli ktoś ma problemy, mm, nie należy zawsze i za wszelką cenę szukać ich problemów yy, w sferze logiki, w sferze yy, realizmu dnia codziennego, w ferworze walki o przetrwanie, o, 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 o rozwój firmy, o, o nasz własny jakiś tam egzystencjalizm. Natomiast mm, może warto się wybrać do doświadczonego astrologa, który być może w prosty sposób może podpowiedzieć, zasugerować. Na pewno nie da go konkretnej recepty, tak jak sądzę, ale przynajmniej sugestię, że być może to ta droga, którą akurat wybraliśmy, nie jest dla nas najwłaściwszą drogą i stąd nasze porażki życiowe.
Oczywiście. Ja mam takie podejście w pracy z ludźmi, którzy przychodzą do mnie na horoskopy, porady astrologiczne. Staram się, żeby każdy człowiek wyszedł z nadzieją. Żeby rzeczy, które są nawet trudne, chcę pokazać, że teraz to jest, wygląda jako trudne, ale że zawsze można znaleźć drogę rozwiązania. Tak jest, często ludzie pytają się o rzeczy takie trudne czasami jak śmierć. Owszem, pytają, ja zawsze odmawiam. Nie podaję takich informacji, ponieważ takie rzeczy nie należą w mojej, nie leżą w mojej gestii. Nie odbieram człowiekowi nadziei. Zawsze pokazuję możliwość rozwiązania. Jeżeli w horoskopie widać zagrożenia choroba, chorobą lub wypadkiem, także to pokazuję, ale nie w taki sposób, że to się stanie. Po to widzę wcześniej, że mój organizm pracuje słabiej, żeby zapobiec chorobie, która może naprawdę już być potem za późno.
Więc pozostając w nadziei, w nadziei na szczęście, zdrowie i bogactwo, chciałem bardzo serdecznie podziękować za uczestnictwo w programie i myślę, że spotkamy się znowu.
Dokładnie tak. Dziękuję. Będzie mi bardzo miło.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.